Spojrzymy sobie teraz na kolejny widok, którym jest harmonogram produktu. W projekcie Jira Product Discovery jest to narzędzie służące do planowania i śledzenia czasu realizacji różnych inicjatyw i pomysłów związanych z rozwojem produktu. Mamy tutaj oczywiście listę zadań oraz inicjatyw. Tutaj nasz harmonogram produktu zawiera listę wszystkich zadań oraz inicjatyw, które mają być zrealizowane w ramach tego projektu. Każda inicjatywa może być tutaj oczywiście opisana w zależności od tego, jakie pola chcemy wyświetlać i jakie szczegóły są nam tutaj potrzebne. Tutaj mamy podsumowanie, krótki opis pomysłu, cel oraz wynik wpływu, czyli tutaj ta funkcja, która jest cały czas liczona. Możemy sobie tutaj też włączyć tak, no harmonogram, tutaj mamy podział według harmonogramu, mamy to sortowanie, więc tego nie będziemy włączać. Możemy jeszcze dodać sobie tutaj nakład pracy, to też będzie dobra informacja. Możemy włączyć sobie tutaj jeszcze na przykład status, to też jest dobra informacja. I możemy włączyć sobie także wiele innych, w zależności od tego, jak bardzo chcemy mieć tutaj szczegółowe informacje na temat konkretnego zadania. Tutaj możemy zawsze zmienić na zwarty lub szczegółowy widok. Jest to też swego rodzaju wizualizacja czasowa, ponieważ w zależności od tego, którą kolumnę wybierzemy sobie tutaj do sortowania, a dokładniej do podziału zadań, no to wtedy będzie to odzwierciedleniem tego, jak nasze projekty są realizowane, gdzie tak naprawdę z nimi jesteśmy. Czyli tutaj powiedzmy tym docelowym sortowaniem, a dokładnie ustawieniem jest harmonogram i możemy sobie tutaj fajnie zobaczyć także zależności między różnymi zadaniami, co pozwala nam na lepsze zrozumienie tego, które inicjatywy muszą być skończone przed innymi. Dodatkowo możemy sobie tutaj w łatwy sposób dodawać kolejne pomysły, czyli na przykład tutaj mogę dodać czat, no i wtedy automatycznie zostanie nadana temu zadaniu tutaj pole harmonogram zostanie ustawione na teraz. I podobnie z innymi zadaniami, które nie mają ustawionego tutaj pola jeszcze związanego z harmonogramem, no to wtedy automatycznie zostaną one tutaj dodane. Możemy tutaj dodać nową wartość automatycznie z poziomu tego widoku i także w fajny sposób możemy sobie to poustawiać. Mamy tutaj dodatkowo także filtr, który wskazuje, aby wyświetlać tylko elementy, które mają ustawiony tutaj harmonogram. Bez wartości pola nie mamy żadnych, a więc wszędzie mamy ustawiony harmonogram, czyli to jest nasz filtr, podług którego tutaj pracujemy.